Zimno, zimno w paluchu. Strasznie. Jest to wodospad Niagara. Żartem, szanowni Państwo. Jest to jaz na rzece Jeziorka. Ale ja żartobliwie zawsze powtarzam, wodospad Niagara w Piasecznie. Idziemy, spacerek się udał, można powiedzieć. Przeszedłem szczęśliwie, nie atakowała mnie ani noga, ani rwa kulszowa. Także idziemy do samochodu się doczłapać. Jeszcze muszę jechać na pocztę, bo przecież Poczta Polska nawala w ogóle. Chyba jak będę zamawiał coś na AliExpressie, to tylko przez kurierów, bo tutaj to jest tragedia. Do apteki po lekarstwa, bo się kończą. I do domku, i trzeba siedzieć, gimnastykować się, żeby się kości nie zastały. Pozdrawiam serdecznie wszystkich moich subskrybentów, jak również osoby, które nie mają subskrypcji, a oglądają. Wszystkiego najlepszego. Miłego dnia dalszego. Niestety biorę kulę już w ręce i koniec.